Przede wszystkim firma SolarEdge jest firmą dostarczającą inteligentne technologie w energetyce. Jesteśmy odpowiedzią na nadchodzące zmiany w transformacji energetycznej. Dzisiaj zwracamy uwagę na trzy podstawowe segmenty tej zmiany. To przede wszystkim decentralizacja energii, przede wszystkim digitalizacja energii i dekarbonizacja. My oczywiście stawiamy dekarbonizację na, na pierwszym miejscu, natomiast to trzy razy D jest dosyć istotne z punktu widzenia również technologicznego, ponieważ dzisiaj transformacja energetyczna powinna przede wszystkim zacząć się od decentralizacji. Scentralizowane źródła wytwórcze, jakimi dzisiaj dysponuje Polska, powodują obecną dyskusję i to wszystko, co czeka nas w nadchodzących czasach. My jako SolarEdge wierzymy w to i dostarczamy nie tylko hardware, ale również software do zarządzania, czyli jesteśmy przygotowani na wyzwania rynku energii z punktu widzenia digitalizacji, z punktu widzenia zarządzania danymi, tak aby nie tylko użytkownicy indywidualni, osoby fizyczne, ale również firmy, firmy komercyjne, duży rynek deweloperski, tam gdzie emisja jest stosunkowo wysoka, sięgająca prawie sześćdziesiąt procent. Tam mamy gotowe rozwiązania dotyczące zarządzania energią i przede wszystkim odpowiedniego zapewnienia bezpieczeństwa. Nasze systemy zwiększają to bezpieczeństwo energetyczne, poprawiają efektywność energetyczną, poprawiają bezpieczeństwo pożarowe, ale przede wszystkim to, co, czego brakuje mi trochę w dzisiejszych dyskusjach, to zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego, czyli zadbanie o cyberbezpieczeństwo. Dzisiaj ingerujemy bardzo mocno w systemy elektroenergetyczne, dokładając nowe technologie, natomiast musimy zadbać o przyszłe również bezpieczeństwo związane z tymi systemami elektroenergetycznymi. My jako SolarEdge jesteśmy firmą, która takie bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo instalacji fotowoltaicznych zapewnia, a generalnie rynek będzie zmieniał się bardzo szybko. Przede wszystkim chociażby od przyszłego roku, od pierwszego lipca wchodzimy w ceny dynamiczne. W związku z tym całkowicie zmieni się jakby otoczenie rynkowe w energetyce. Systemy fotowoltaiczne w rynku komercyjnym dzisiaj są bardzo popularne. Właściciele firm na kanwie nadchodzących zmian decydują się na inwestycje nie tylko w najbliższym otoczeniu zakładu produkcyjnego, również starają się podpisać korzystne dla siebie umowy corporate P P A, które zapewnią im dostawy brakującej energii. Natomiast dzisiaj już sama fotowoltaika jest bardzo przystępna w związku z tym, że rozwija się bardzo szybko. Dzisiejsze Dzisiejsze koszty związane z taką inwestycją zwracają się, inwestycja komercyjna zwraca się już po kilku latach. W zależności od tego jeszcze, w jak efektywnie wykorzystamy tą energię, bo dzisiaj sam montaż fotowoltaiki jest najprostszym elementem, natomiast sposób zarządzania tą energią, przede wszystkim połączenie fotowoltaiki z magazynem energii, zarządzaniem odpowiednim danych, przeniesieniem tak naprawdę zużycia w odpowiednie profile produkcyjne i profile dnia, to jest to, co przyniesie, co poprawia opłacalność inwestycji. I z punktu widzenia inwestora przede wszystkim każda instalacja powinna być nie tylko wyceniana, ale zaprojektowana w sposób indywidualny po bardzo głębokim zrozumieniu potrzeb energetycznych danego miejsca, w którym ta energia będzie po prostu potrzebna.